Ok, zapiszę, idziemy teraz w lewo. Pewnie lewitacja nam się skończy nad wodą, tak. Okej, to jeszcze raz zapisę. <laughs> Jak ja lubię zapisywać, dobra. Teraz tak, idziemy w lewo, dobra. Jest nawet podejścik, jak fajnie. Okej. Jest szczur. Wyjmijmy nasz mieczyk. Będziemy zbierać dusze szczurów. No dawaj, dawaj, giń. Jest, kolejna dusza. <laughs> Dobra, to teraz zobaczmy, co to jest napisane na tych drzwiach. Grobowiec Laterusa. Dobra. Dosyć, na razie idzie dobrze. Zapiszę i zregeneruję sobie manę. Okej. Co tam jest w środku, ludzie? O, tak. Woda. Najpierw... Coś nas atakuje? Nie, myślałem, że się muzyka zmieniła. Okej. Najpierw zobaczymy, co jest na samym szczycie. No dobra, kolejne drzwi, tak. Spokojny grobowiec. Chyba stamtąd nie wyszliśmy, więc... Jakaś kolejna sala do przebadania. Tylko żeby nie spaść. O, chyba coś tam stoi. Bo mi się zdaje. Ale muzyka się nie zmieniła, więc raczej to nie wróg. A, grobowiec Kefki. Mhm. A nie, to jakaś skała była, dobra. Jeszcze cały czas do góry. Zapiszę na wszelki wypadek.
Tam jakieś... Ojej, ej, ej, ej. Się zablokowałem, czy co? Trzeba wskoczyć jakoś tak sprytnie, dobra. Tak, tak. Tak, nie poddamy się. Coś tam ciekawego może być. Dobra, to rzucamy lewitację. Urna i w urnie składniki alchemiczne, super. Jakaś mumia, która ma właśnie popielną sól i mączkę kostną, tak. To idziemy z powrotem. No dobra. Grobowiec kakuny. A, jeszcze coś wyżej jest, tak? No okej, zobaczmy, co jest wyżej. Na razie udało mi się nie spaść. <laughs> O, kolejne beczki. Z czymś ciekawym. Więc rzućmy lewitację i pozbierajmy. I jakiś amulecik. Tak, amulet mrozu. Super. Pierwszy jakiś wartościowy amulecik nam wpadł w ręce. A ty co masz? Jakiś pancerzyk? Szklane nagolniki. Wow, wartość <laughs> 17 tysięcy. Ja pierdzielę. Przeginka. Szklany pancerz to jeden z najlepszych w ogóle w Elder Scrolls, więc nieźle nam się udało już zarobić. O, tak! <laughs> I udało nam się zginąć. No dobra, ludzie. W sumie to zakończenie dosyć dobre jest. <laughs> No bo <laughs> zginęliśmy w bardzo elegancki sposób. Więc do zobaczenia w kolejnej sesji.